No zaraz, no, no to, to, to jeszcze raz. No skoro w butelce jest powietrze, to wtedy wiemy, że... Zaraz. W butelce jest powietrze. Ona jest, ona jest pełna powietrza. Czyli jeśli ja dmucham, to tego powietrza tam jest po prostu za dużo i wypada wraz z kulką. To w takim razie, żeby kulka trafiła do środka, no to muszę to powietrze zabrać. Będzie potrzebne mi jakieś narzędzie. O, świetne. No dobra. <laughs> Jakie to było proste.